The sun is shining every day. The sun is shining every day.
Świetnie, udało ci się odblokować rajd. Twój kolejny rajd odbywa się w Finley Dam. Rozpocznie się u stóp Finley Dam i będzie prowadzić przez stare górnicze miasto Bunker aż do mety w Red Hills. Powodzenia!
Witam w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Forza Horizon Rally oczywiście. Ja od razu przejdę do kolejnego rajdu i powiem wam, że troszeczkę wydaje mi się, już opanowałem te auto, posługiwanie się nim, jazdę nim. Więc zagram sobie ten właśnie etap i już kolejny do samego końca z poziomu innej kamery, tak? Zagramy sobie z kamery zza auta, tak abyście mogli sobie lepiej podziwiać te widoki wszystkie, zobaczyć, jak zachowuje się samochód na trasie z dala oraz poczuć chyba, wydaje mi się, dla was lepszy klimat wyścigów rajdowych właśnie jeśli samochód jest pokazany właśnie, kamera jest pokazana zza samochodu.
140. Uwaga, 150. 180 w prawo. Ostrożnie, rów po wewnętrznej.
Wydaje mi się, że to ciekawiej, na pewno ciekawiej wygląda. Dodatkowo powiem wam też, że jeśli chodzi o te wyścigi, za każdy etap mamy 60 punktów, które są tak jakby na tą opaskę, co było to w podstawce, czyli musimy uzbierać daną ilość punktów, aby odblokować finał tych wyścigów wszystkich.
100. Przetnij. 150. Ostro w lewo. Ostrożnie, stromy skos od zewnętrznej. 120. Ostro w lewo. Uwaga, ostry skos.
I nie trzeba mieć pierwszego miejsca we wszystkich wyścigach, aby, mówię tutaj bardziej o plakatach, nie o poszczególnych etapach, a o całym plakacie nie trzeba mieć we wszystkich pierwszego miejsca, aby odblokować ten ostatni finał.
100. Łagodnie w prawo. Łagodnie w lewo. Uwaga, wyboje. 150. Łagodnie w lewo. Średnio w prawo.
Jednak wydaje mi się, że każdy gracz to osoba, która, powiem wam, ma taką nutkę w sobie rywalizacji, że nie popuści, aby <laughs> ukończyć wyścig na gorszym niż pierwszym miejscu.
200. Łagodnie w lewo. Uwaga, wyskok. Ostry w prawo. 90. 180 w lewo. 180 w prawo.
Tak więc wydaje mi się, że i tak wszyscy będą chcieli zdobyć pierwsze miejsce w tych wyścigach.
Ostrożnie, rów po wewnętrznej.
No mi troszeczkę dobrze już szło z tymi wyścigami właśnie z kamerą w aucie, zatem idzie postanowiłem wam pokazać już ten i oczywiście wszystkie odcinki właśnie zza kamery samochodu.
200. 90 w lewo. Przetnij. Uwaga, ślepo. 130. Przez most.
Mam nadzieję, że będzie się to wam bardziej podobało i sami się przekonamy, czy <laughs> mogę na takiej kamerze jeździć, czy jestem w stanie na takiej kamerze wygrać i jak w ogóle się tym samochodem jeździ.
150. Średnio w lewo. Uwaga, ostry skos. 150. Uwaga, spadek.
Na razie powiem wam, że jest fajnie.
Łagodnie w prawo.
Na pewno troszeczkę gorzej się steruje te auto.
140. Uwaga, wyskok. Uwaga, wyboje.
No jak jeździłem z kamerą w przodzie, to było to troszeczkę bardziej płynne, bardziej idealnie mogłem wykonywać te zakręty.
200. Uwaga, spadek. W ostry w lewo. 150. Przez tunel.
To troszeczkę te auto rzuca na zakrętach, jak widzicie.
200. Ostro w prawo. Ostro w lewo.
Ale tutaj też są ogromne prędkości, więc nie ma się co dziwić i trzeba po prostu tutaj to auto za każdym razem, za każdym zakrętem odpowiednio opanować.
Ostry w prawo. Nie przecinaj. 110. Średnio w lewo.
Jak na razie pierwsze miejsce i Widzę tutaj od razu, że mamy już przewagę 4, prawie 5 sekund, co jest moim zdaniem bardzo dosyć dobrym wynikiem.
Ostrożnie, rów po wewnętrznej. 140. Uwaga, spadek. 100.
Jak na pierwszy raz w sumie jazdę na pierwszym razem właśnie z tą kamerą, którą tutaj sobie jeżdżę.
Łagodnie w lewo. 130. Średnio w prawo. Ostrożnie, rów po wewnętrznej. 200. Uwaga, grzbiet. Łagodny w lewo. Do finiszu.
No oczywiście Subaru Impreza bardzo fajnie się prezentuje. I tak jest, pierwsze miejsce bez problemu.
Zgarnąłeś pierwsze miejsce. Niesamowita jazda.
Tutaj przewagi było około 3 sekund, tam dokładnie nie spojrzałem, jak wyglądały setne sekundy. No ale to jest w sumie teraz nieistotne. Powiem wam, że te samochody troszeczkę średnio wyglądają z tymi lampami, jednak w przypadku tutaj właśnie Subaru Imprezy idealnie pasuje.
Na tym etapie jest kilka odcinków, na których łatwo się pomylić. To nie oznacza, że masz nie dociskać gazu.
Wydaje mi się, że Subaru Impreza jest jedynym samochodem, której idealnie pasują te lampy z przodu.
120. Uwaga, wyskok.
Szkoda, że one są montowane w każdym wyścigu. <laughs> Wow!
130. Łagodnie w lewo.
Szkoda, że one są montowane w każdym wyścigu, ponieważ w dzień, gdzie tutaj niepotrzebne są w ogóle, są zbyteczne i tylko obciążają samochód.
200. Średnio w prawo. Średnio w lewo. Średni w prawo. Uwaga, kamienie. Nie przecinaj. 130. 90 w lewo. Uwaga, obniżenie. Kończy się średnio w lewo.
Ale jak widzicie, czekają nas tutaj też niespodzianki, spore niespodzianki, jak przed chwilą, nie no, około 10-15 sekund temu ten ogromny wyskok, gdzie auto wbiło się dosłownie w powietrze.
250. Uwaga, spadek. Zwężenia. Przez tunel. 150.
Tutaj widzę, jakieś tunele też są.
Uwaga, wyskok. Łagodny w lewo. 150. Ostro w prawo.
No są na pewno te lokalizacje naprawdę świetnie stworzone.
Uwaga, skośna nawierzchnia. 80. Średnio w lewo.
Czuć ten klimat rajdowy i strasznie mi się to podoba.
Kończy się 90 w lewo.
Do tego powiem wam, że
100.
są to oczywiście trasy stare, tak?
Średnio w prawo. Ostrożnie, rów po wewnętrznej.
Starawe już, bo to nie są nowe stworzone trasy, tylko są to trasy, które już były w Forzie Horizon.
150. 90 w lewo. Przedni.
Jeśli macie podstawkę, pojedziecie gdzieś mniej więcej w tą okolicę, w której teraz się znajduję, to znajdziecie takie trasy, znajdziecie tą trasę.
100. Średnio w prawo. Nie przecinaj.
Jednak ona już wtedy nie jest tak fajnie
130. 180 w prawo. Nie przecinaj.
zrobiona z tą otoczką taką typowo rajdową, więc trochę to zmyla.
100. Łagodnie w lewo.
Jednak jak już mówiłem, właśnie trasy są podobne. Ja na przykład tą trasę, którą teraz jadę, pamiętam doskonale z podstawki.
200. Zwężenia. 180 w prawo. Nie przecinaj.
Wow, teraz uderzyłem o bandę, bo tutaj w dziwnej chwili zauważyłem, że trzeba skręcić, a miałem dosyć sporą prędkość.
110. Uwaga, grzbiet. 90 w lewo. Nie przecinaj.
Mam nadzieję, że to jakoś nie wpłynie negatywnie na mój wynik teraz, ale zaraz w sumie się przekonamy, bo już mamy 70% z tego wyścigu.
120. Uwaga, obniżenie. Średni w lewo. Ostrożnie, rów po wewnętrznej.
<laughs> Powiem wam, że Subaru Impreza nie podoba mi się strasznie bez tego spoilera.
100. Łagodnie w prawo. Przez tunel.
Fatalnie to wygląda.
150. Uwaga, wyskok. Trzymaj się środka.
O, kolejna hopka. A, tu taka mniejsza dosyć.
140. Ostro w prawo. Ostrożnie, rów po wewnętrznej.
Tak, jestem pierwszy, więc nawet to uderzenie o bandę nie przeszkodziło mi tutaj, aby mieć pierwsze miejsce.
150. Ostro w lewo. Uwaga, ostry skos. 70. Średnio w prawo. Średni w lewo.
No ale kupowałem to właśnie DLC z takim nastawieniem bardziej, że po prostu nie za bardzo mi się to spodoba i będę żałował tych wydanych pieniędzy.
200. Łagodnie w lewo. Średni w prawo. Uwaga, wyskok. 250. Łagodnie w lewo. Do finiszu.
No naprawdę jest zabawa świetna, oferuje naprawdę fajną rozgrywkę tutaj ta Forza nam w wyścigach rally, a kolejny wyścig na pierwszym miejscu.
Pokazałeś, na co cię stać. To była zasłużona wygrana.
Fajną nam oferuje tą rozgrywkę, jednak cały czas boli koszt, tak? Ten koszt mógłby być mniejszy.
Sporo kierowców odpadło na tym etapie. Chyba nie chcesz do nich dołączyć.
Już widzę wszędzie reklamy GoPro Hero, kamerki, która w sumie jest naprawdę bardzo ciekawa i sam chciałbym ją sobie kupić, aby nagrywać jakieś właśnie wideo z wakacji i też wrzucać to na swój kanał.
200. Uwaga, spadek. Średni w lewo. Przez tunel.
No ale o tym nie będę mówił w tym odcinku, ponieważ to nie dotyczy...
150. Średnio w prawo. Ostro w lewo. Ostry w prawo. Nie przecinaj.
Odcinek nie jest informacyjny, odcinek jest typowo z Forza Horizon, więc nie będę o tym w ogóle nic już mówił.
120. Średnio w lewo. Ostrożnie, rów po wewnętrznej.
Staram się tutaj jechać bardzo płynnie, aby tego Subaru nie uszkodzić, aby dojechać do mety w całości, ale coś czuję, że mi się tutaj nie uda.
150. Uwaga, spadek. 110. Łagodnie w lewo.
Też warto zwrócić uwagę na to, jeśli on mówi nam, że jest...
150. Średnio w prawo. Ostrożnie, rów po wewnętrznej. 150. 90 w prawo. Nie przecinaj.
Wow, znowu kraksa, aj. Już nie była taka duża kraksa, to...
150. Zwężenia. 180 w lewo. Nie przecinaj.
No trzeba uważać, bo widać, że to już jest bardzo wąsko i trzeba uważać na każdy element tej trasy. Chociaż kurczę, się dziwię, że mam 5 sekund przewagi nad tym kolesiem.
120. Średnio w prawo. 150. 180 w lewo.
I to jest też tak, że powiem wam, że to nie jest tak, że wszyscy tutaj przeciwnicy jeżdżą idealnie.
Nie przecinaj.
Bo jest coś takiego, jest oczywiście ten tryb kariery, taki jak teraz tutaj rozgrywam i pokazuję wam na moim kanale, ale jest też tryb rywale, w którym ścigamy się po prostu z duszkiem, który ma ustalony z góry czas.
100. Średnio w lewo. Przetnij. 150. 90 w prawo. Przetnij. 110.
I wtedy możemy zauważyć, jak ten duch jeździ.
Średnio w lewo. Ostrożnie, rów po wewnętrznej.
On jeździ naprawdę idealnie i płynnie, ale zdarzają mu się też kraksy na trasach, jakieś obicia o bandy, o jakieś tutaj różne elementy na trasie.
120. Średnio w prawo. Uwaga, wyboje. 90. Średnio w prawo. 90 w lewo. Uwaga, skośna nawierzchnia.
I powiem wam, że to jest normalne w rajdach, nie każdy przechodzi je idealnie, tak więc nawet jeśli ja przed chwilą uderzyłem na bandę, to byłem w stanie uzyskać przewagę 5 sekund, ponieważ inni też pewnie w tym momencie uderzyli właśnie w tą, a nie inną barierkę, którą ja uderzyłem po prostu.
110. Łagodnie w prawo. Zwężenia. Przez tunel. 110. Uwaga, spadek. Trzymaj się środka. 140. Średnio w lewo. Uwaga, wyskok. 200. Ostro w prawo.
Tak więc naprawdę gra jest ciężka.
Uwaga, wyboje.
Jednak to nie jest tak, że oni jeżdżą jak idealnie na tym poziomie trudności.
100. 90 w lewo.
Jeśli gralibyśmy na trudnym czy na szalonym, na pewno by oni pokonywali te trasy idealnie.
Ostro w prawo. Ostry w lewo. Nie przecinaj.
Na średnim nie ma co się martwić, oni też czasami popełniają błędy, jednak mimo wszystko trzeba mieć wciśnięty pedał gazu do samego końca, do samego dołu i jechać na złamanie karku, tak właśnie jak teraz.
110. Łagodnie w prawo. 200. Uwaga, duży wyskok. Do zwycięskiego finiszu.
<laughs> O, kolejna hopka. Aj, ale tutaj teraz zarzuciło, masakra.
Dobrze, że jest meta, bo jak widzieliście, samochód mi obróciło samoistnie.
Pierwsze miejsce. Udało się. Dobra robota.
Ale jest przewaga dosyć spora, tak więc nic innego mnie nie czeka jak teraz. Po prostu przejechanie etapu czwartego. Już nie muszę na pierwszym miejscu, ale oczywiście będę się starał, jakby jak najlepiej ten etap pokonać.
Ostatni etap. Na razie szło nam dobrze. Czas na ostatni wysiłek.
Jakiś koleś macha tutaj. Widziałem, całe ręce miał wytatuowane.
120. Uwaga, wyskok.
O, pierwsza hopka.
130. Łagodnie w lewo.
Się dziwię, że te auto tak łagodnie opada, że nie ma jakichś takich wstrząsów mocnych tego auta, że coś tam odlatuje.
200. Średnio w prawo. Średnio w lewo. Średni w prawo. Uwaga, kamienie. Nie przecinaj.
Ponieważ ta hopka wydaje mi się była wysoka dosyć.
130. 90 w lewo. Uwaga, obniżenie. Kończy się średnio w lewo.
Aj. Teraz mały błąd z mojej strony, ale już jest wszystko ok.
250.
Mam nadzieję, że
Uwaga, spadek. Zwężenia. Przez tunel.
w pierwszym checkpoincie będę pierwszy. Aj, znowu jakieś krzaki.
150. Łagodnie w lewo.
No czasami jest tak, że chcę dobrze, a po prostu tutaj mi ten pojazd nie tak skręca, jakbym chciał.
Uwaga, wyskok. 150. Ostro w prawo. Uwaga, skośna nawierzchnia. 80. Średnio w lewo. Kończy się 90 w lewo. 100.
Jest pierwsze miejsce aktualnie, ale ta przewaga jest bardzo, bardzo niska, więc trzeba się postarać, aby ukończyć to na pierwszym miejscu.
Średnio w prawo. Ostrożnie, ruch po wewnętrznej. 150. 90 w lewo. Przetnij. 100.
Ja chyba dosyć dobrze weszedłem ten zakręt i wydaje mi się, że takim manewrem mogę tutaj sobie troszeczkę zyskać przewagi nad przeciwnikami.
Średnio w prawo. Nie przecinaj. 130. 180 w prawo. Nie przecinaj.
O, kolejny dosyć dobrze. Troszeczkę, kurczę, spowolniłem te auto.
100. Łagodnie w lewo.
No ale jak wiadomo, Subaru też strasznie mi pomaga, to auto jest naprawdę świetne.
200. Zwężenia. 180 w prawo. Nie przecinaj.
Z tego co się orientuję, Subaru Impreza w właśnie wersji, którą jeżdżę, ma 520 momentu, to jest coś rewelacyjnego i potrafi ładnie przyspieszyć ten samochód.
110. Uwaga, grzbiet. 90 w lewo. Nie przecinaj. 120. Uwaga, obniżenie.
Nawet jeśli przykładowo wejdę w zakręt na ręcznym, troszeczkę ten samochód mnie spowolni, zatrzymam się.
Średni w lewo. Ostrożnie, ruch po wewnętrznej. 100.
Jak wcisnę pedał gazu do końca, naprawdę auto potrafi bardzo, bardzo szybko przyspieszyć.
Łagodnie w prawo. Przez tunel. 150. Uwaga, wyskok. Trzymaj się środka. 140. Ostro w prawo. Ostrożnie, ruch po wewnętrznej. 150. Ostro w lewo. Uwaga, ostry skos.
Właśnie z tego co się orientuję, nie wiem czy to Subaru, to nowe, te najnowsze, ma 300 ileś, 300, ponad 300 koni oraz 520 momentu, chociaż nie jestem pewien, jeśli ktoś orientuje się bardziej, to może mnie poprawić.
70. Ostro w prawo. Średni w lewo. 200. Łagodnie w lewo. Średni w prawo. Uwaga, wyskok.
No nie mam <laughs> możliwości, aby grać i jednocześnie sprawdzić tego przykładowo w internecie, tak, na Wikipedii czy gdziekolwiek indziej.
250. Łagodnie w lewo. Kończy się średnio w lewo.
Ale wiem, że właśnie ostatnio przeglądałem jakieś oferty na Allegro, gdzie była właśnie Subaru Impreza z 2010 roku, właśnie która miała ponad 300 koni i 520 momentu, tak więc na tych informacjach po prostu bazuję.
250. Uwaga, grzbiet. Średni w prawo. 100. Zwężenia przez most.
Nie wiem, czy aktualnie to był właśnie ten moment, ten model, którym teraz jeżdżę.
150. 90 w prawo. Przetnij.
200, 180 w lewo, 180 w prawo.
No ale
Ostrożnie, ruch po wewnętrznej.
po prostu mówię to, co zauważyłem właśnie na aukcjach. To jest sporo naprawdę, auto daje mnóstwo frajdy.
100. Średnio w lewo, kończy się średnio w lewo.
Czy to właśnie na takich wyścigach rajdowych, czy to nawet normalnie na co dzień.
120. Uwaga, wybój. Łagodny w prawo.
Poza tym samochód też wygląda, nie dość, że wygląda, to jeździ na maksa szybko i pewnie jest marzeniem niejednego kierowcy, tak samo jak moim marzeniem jest posiadanie takiego Subaru, tak pewnie wiele osób takie auto chciało mieć w swoim garażu.
130. Średnio w lewo. Uwaga, ostry skos. Łagodny w prawo. 150. Łagodnie w prawo. Łagodny w lewo. 120. Średnio w prawo. Uwaga, ostry skos.
Ale dobra, trzeba ten wyścig ukończyć.
110.
Na razie jestem na pierwszym miejscu, jednak trzeba się skupić do samego końca.
Średnio w prawo. 130. Przetnij.
Tutaj widzę, jest też ostatni ostry zakręt, trzeba w niego dosyć precyzyjnie wejść, aby ukończyć to na pierwszym miejscu.
150. 180 w lewo. Ostrożnie, ruch po wewnętrznej.
O właśnie, ten zakręt. Przecież jak widzicie, bez problemu.
100. Łagodnie w prawo.
Już troszeczkę tej wprawy mam w tych wyścigach rajdowych w Forzie Horizon, bo to już jest chyba trzeci czy czwarty chyba nawet już odcinek.
Ostrożnie, ruch po wewnętrznej. 90. Łagodnie w prawo. Łagodny w lewo. Do finiszu.
Jest pierwsze miejsce, jak widzicie, tak więc to na tyle w tym odcinku. Ja oczywiście zapraszam Was do kolejnych z cyklu. Zagrajmy sobie w Forza Horizon Rally. Cześć!